Siemanko, ziomeczki, z tej strony EdEnderMan. Witam was w trzecim odcinku. I witam was już w trzecim odcinku Mundial. Moja Francja kochana. Później niedługo będzie, później niedługo będzie, super. Ten, no, Euro dwa tysiące dwanaście. Dobra, trzy, dwa, jeden, losowanie. Meksyk? No dobra. Graj od razu, nie czekamy. Nasri, Nasri. Środkowy pomoc. Nie tak jakby tak, dobra. Patrzcie, gol będzie. A nie, tak. No dali kopii. Gol. Kurde, nie ma gol.
Hello, I'm Tyler, and welcome to the Parc des Princes.
Okej, welcome to the fucking jungle beach. Witam w moja kuchnia. Okej, Torrado.
And this match today is France, and they play against Mexico.
Torrado.
Well, I know the game is not played on paper, Alan.
Meksyk kontra Francja.
We say this all the time, but if you look at the lineups, they are favourites to win this game.
Francja. Myślałem, że już będzie moja piłka.
Well, they are, but that's something that the manager's got to guard against.
Kurde, już komentarz.
And in the dressing room beforehand, he would have just been making sure everybody was up for the challenge, that they didn't relax.
Angliki rąbane w dupę. Sagna.
Adil Rami.
Rami.
Abu Diaby.
Diablo.
Karim Benzema. Here's Ribery.
Ale teraz pięknie podanie do Sagny.
Now they're passing the ball well.
Sagna.
Oh, he's beaten his marker. Oh! Oh, and the cross has gone straight to the man at the back.
Ile ich tam jest? Jest, więcej tam.
No real trouble for the goalkeeper.
Jezu, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, Jezu, siedem ich tam było.
Played to Gerardo Torrado.
Teraz niech nas tam wszyscy, oni wszyscy niech tam wyjdą. Tylko ci dwaj tam zostaną. U nas też trzydzieści dwaj. O nas.
And from the wide position, he could get the ball into the box. And the tackle, it's loose now in the box.
Gol będzie.
Hugo Lloris able to protect his goal without too much trouble.
Co jest? No co, lama. A, to to. Nagranie filmu do Iberiego.
Nicely done between the two of them.
Trzech, czterech na trzech.
Into the middle. And he heads it for goal. Oh, and it's bounced off him out of play. The France have been given the corner. And the opponents are now easily able to get back on the ball themselves.
O nie. Oho, jak go nie lubię. Wygrałem chyba z Meksykiem. Tak, tak. Dobra, to y, sorki.
Just the defenders trailing now. Here's a chance.
I teraz jest kwalifikacja o wyjście z grupy.
Well, that was a chance, really, to get the counter-attack really working.
Od razu mówię.
And the defenders have got possession now, and they've snuffed it out well.
Z Meksykiem co robię? A tam dobra. Nic się nie stanie.
Trying to knock him off the ball.
Albo mi nie wyszło nagrywanie z Meksykiem, nie jestem pewien.
Oh, wonderful pass.
And he lets fly here.
No kurde!
Brave defending by the player.
Laguje. A no nie ma. Kurde, to mam tak, że muszę sobie włączyć ogrzewarkę dla laptopa, żeby to działało.
He's got room here.
Hernandez. Hernandez.
And to lunge for it.
Hernandez!
Very dangerous. Could have conceded a penalty.
Dawajcie szybki kontratak Maluda.
Malouda.
No Jezu, co on robi?
Mexico getting the ball back here.
Widzieliście. Jesteście świadkami.
Takes the shot on! And it's the goalkeeper who comes out on top. Fine save.
Well, that's why you try to get the very best between the sticks, and this boy is right up there.
O, już teraz tutaj dostał tą piłkę. Nie wiem z czego. No kurwa. Czy Francja nie ma...
Well, that's a good clean tackle to stop the attack.
Nie ma dnia. Pięknie go tutaj teraz wypuścił. Ribery, Ribery, czy dobiegnie do tej piłki?
Good pass.
Pięknie, Ribery.
Well, he's in quickly there, crisply too.
Ribery.
Brilliant opening. Safe hands from the keeper from that shot.
Oho! Łapie to ratowo. Okoła.
Andres Guardado. Ferraro. Andres Guardado. Alou Diarra with the challenge here.
Guardado.
France have regained the possession of the ball.
Tiago. Ribery, dawaj, ciśniesz tam. Kurde, nie miesz szans.
And that's a good piece of defensive play with the tackle. Israel Castro.
Kurde, bolu seta.
Brilliant pass there. Nearly in. Very nearly.
Pięknie wyszedł. Nie dobiegniesz tam.
And that will be a goal kick.
O kurde! Że nob. Serio? Jezu, przyzwyczaiłem się, że siedzę długo na dworze.
France just about favourites in what looks a tough game for them.
Walnąłem sobie na laptopa.
Oh, yeah, without doubt, this uh, opposing side will not be intimidated in the slightest.
Czekajcie. Łe. Czekajcie. No. Idę.
Challenged by Diarra. Tackling is a, an art, and he's certainly a master of the art.
Mamy trzech na czterech.
I always feel for France.
Ja się teraz sami naszli.
I wish they had a domestic league that was worthy of the talents of the great footballers they produce.
Sami naszli. U, Paweł.
Ball still alive.
U, Paweł.
That'll be a throw for France.
Czekajcie, już wszystko ogarnięte.
Diaby.
To muszę znowu tam iść.
Franck Ribéry. Well executed. And here's the shot.
O, już teraz go zmietło. One minute.
It's a tackle to get possession and maybe change the emphasis of the game.
Pięknie.
They can get forward now. They might be in here. He's going to cross it. Well, it was dangerous, but he dealt with it very well. Well, he's got it away. Heroic piece of blocking.
Diarra. Dobra, już jest G G.
Goalkeeper able to make a save here.
Znaczy good health. G, G, G H.
Well, there goes the half-time whistle. A goalless first half, Alan Smith. Even Steven at half-time, Alan.
Zobaczę, czy mi się nikt tutaj nie zmęczył.
Fair reflection.
Yeah, I think so. As we sit here, Martin, it's difficult to really call a winner.
Tutaj każdy musi grać. No. Znowu zmęczenie jest.
I think it will be decided, as so often, by which set of strikers can produce.
Na razie obrona więcej punktów. A tak na razie nie.
Now Philippe Mexes.
Malouda. Już pięknie do samego Nasriego, ale Nasriego.
Nasri. Slide tackle, important part of the game, and that's a perfect example of it. Now Ribéry.
Lol.
Defender caught out now.
No, it's poor. Got caught square on there.
Well, that's better than we thought, because he's got back and made the tackle.
Dos Santos teraz, proszę Państwa, to nie raz ich akcja na pewno. Teraz zagramy do środka.
It's Mexes.
Pięknie do Sagni.
Good ball.
No very good ball.
And the defender's on top.
Ball, ball, bololololol.
Giovanni Dos Santos. There he is, always wanting to take players on. Very clinical defending to win the ball there and take it away.
Fabularny.
Ball uh, back with France.
O, już go teraz ramił. Ramu?
And in he slides with the tackle.
Nie, jak to jest ten? Hmm. Ram, o, ile ma giga ram?
And they've got possession out in the wide areas.
Boluś.
Giovanni Dos Santos. Alou Diarra with the challenge here. Now they can go forward, having won the ball. Nasri. Mexico making possession theirs.
Meksyk dziś nie ciśnie.
And sliding in is Mexes.
Dziś padnie fartownikiem.
Benzema.
Nie,
Cut out by Rafael Marquez.
mówię, że ci padnie fartownikiem. I dojdźmy czasie tutaj.
France get the throw. Nasri.
Stop, stop, stop. No. Wiedziałem, że się pogubiłem.
Well, he's played it into the wide area there, played it well. And that's offside. The referee has stopped the play as soon as the flag went up.
Spalony. Taką bombę chcę puścić.
Trololo. Jak się lubi z tą piłką.
Strong tackle, Bakary Sagna.
A masz. No, no osiemdziesiąt trzy na osiemdziesiąt dziewięć podane. Bo oni się po prostu chamy. Bałem się, żeby to rzut karny, ale nie było rzutu karnego.
Nasri. Abu Diaby.
Bałem się, że to maloba, a maloba ci się K.
And that's Mexico getting the ball back here.
K. Kole.
Giovanni Dos Santos.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, wiem, że się już zakończy remisem. Jak mi celną gra, to już G G. I kończymy ten odcinek, gdy mi teraz celny gola.
In space for the pass. Great opportunity. He's made the save. It's still in play here.
Albo teraz gramy tak jakby złota bramka. Kończę mecza. Dawaj, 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 nie tak. Kurde!
Andres Guardado. Salcido.
No mi się już grać. O kurde, ej, seryjnie, teraz to już trzeba się wziąć do roboty.
So this will be a corner for Mexico.
Patrzcie, jak ja teraz robię. Poczekaj, kurde.
Two new faces about to be introduced here.
Nie chcę. Patrzcie, co ja teraz zrobię. Patrzajcie, jak jestem nowy. Gol!
And it's a heading chance. Very good piece of blocking.
Very good, kurde. Very good, to było very, ale to very, ale to tak very, że aż very.
And he can take possession in his own half.
Dobra, poddam mecz. Już się trudno, rozpoczynamy już serię.
Challenged by Diarra. Mexes in possession. Frank Ribery.
Kurde, musi być gol. Kurde, no co to jest? Przeszedł się.
Sagna. A look at the watch, and that will tell you six minutes to go.
O los. I mi się aż nie chce grać. Ej, kurde, teraz to serii nie muszę grać. Dobra, G G już jest.
Has to score here. Oh, and it's there. It's in there, and that could seal things here.
Dobra, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Znaczy już w nowej serii. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie mój kanał i narka, ziomeczki.
It gets better and better for the team that wasn't.